Ej, podoba mi się ta gra.
Mi też. Ty głupie gówno.
O, to będzie taka pankuwa. Dobra, zrobię postać na swój, na swój wzór. Oczywiście to będzie kobieta. Dobra, dlaczego ona wygląda, jakby była po chemioterapii? <laughs> I to sześć razy.
Może jest.
Kurwa. Dobra, ja robię create server.
No.
Prywatny server name. Banan.
Banan, tak. A wy dołączyliście random, czy nie?
Czekajcie, założyłem sobie rękę przez głowę. Nie. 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 O, chyba jest.
No właśnie nie wiem, ja ani, ani takim...
A to jest duży banan?
Tak.
A, Jezu, a ja z tym małym...
No, dobra.
Dobra, dołączam. Jest!
O.
Ej, czy mamy takiego samego skina? Czekaj, bo ja nie, kompletnie nie wiem, jak się...
Tak. Ty jesteś facetem ze stanikiem. Uhu, macham ci.
<laughs> Zobacz na to!
Janek?
Uwaga. Ja to robię.
Nie widać? Ej, ja jestem z wami?
Rusz się, <laughs> rusz się.
Ej, ja was nie widzę.
Mhm.
Ej, czekaj, bo ja nie wiem, jak się ręką rusza.
Ej, czemu wy tam siedzicie? Jak wy wstaliście?
Gdzie my, <laughs> jak my nie wstaliśmy?
Max?
No widzę to, ale ja nie wiem, jak się ręką rusza. O, a tak!
Fuck you!
<laughs> A co tu się robi w ogóle?
O! Max, Max, patrz. Czekaj. O nie, nie. Nie ta ręka.
Ej, panowie, widać mojego?
<laughs> No nie, ja widzę. Co ty robisz? A jak się kciuk zgina?
Ja wiem, co wybierzemy. Drag Racing.
To poczekaj, ja stworzę i może wy do mnie dołączycie, tak?
Drag racing?
Drag Racing, no.
Drag Racing.
Co?
Create server private.
A tu jest, dobra.
Server name z dużej B, A, N, A, N. O Jezus Maria, nie.
Jak? Jak?
Uuu!
Jak? Jak się nazywa?
Banan.
Banan.
Banan, dobra, z dużej.
Nie! <laughs> Coś ty wybrał, Janek.
Um. Janek, ty jesteś chory psychicznie.
Wow.
Czy ja dosięgnę do kierownicy?
Wow. Ej, jak się pedału korzysta?
Właśnie nie wiem.
Ej, inaczej, biegi, biegi, biegi.
A może tu się da stopy prze da prze... Nie.
Ej, ja załączyłem jedynkę jak coś.
A, bo musicie ten... Kliknąć chyba w klakson, bo to jest przycisk chyba... Tak.
A. Jezu, jak to pojechało!
Ej, ja zostałem w tyle. <laughs> Co wy zrobiliście?
Ja jadę.
Ja jadę.
Nie, nie dosięgam do tej, do...
Nie, jeszcze restart.
<laughs> Jak to restart?
Jaki restart?
Nie mogę!
<laughs> Trudno tak może.
<laughs> Czego nie możesz?
Restart! Ej, nie pojechałem w barierki.
<laughs> Ja nie, nie mogę ruszyć, jak wy ruszyliście?
Kliknij ten, ustaw sobie jedynkę na skrzyni biegów i kliknij ten czerwony klakson.
Ale ja mam klakson już kliknięty. Tylko nie mogę za to, <laughs> nie mogę za dźwignię biegów złapać.
No to jedynkę wrzuć.
Kurde, no nie mogę dosięgnąć do tej skrzyni biegów. Mm. Elo!
Co on zrobił?
Jezu, ja nic nie słyszę.
Ej, Max,
Jezus, ale ten silnik jest głośny. Możemy wziąć...
Restart?
No. No ja i tak już wygrałem.
No, restart.
Dobra, moja taktyka.
Przycisk? Nie, że trzeba jedynkę wrzucić.
Ja chciałbym wiedzieć, co ja wrzuciłem.
<laughs>
Na luz.
<laughs>
No on już ruszył, jak to? Czy ja mogę wrzucić coś?
Ja miałem falstarta.
Nie, nie, nie!
<laughs> Czy Janek znowu uderzył?
A, ja miałem taki falstart. Okej.
Ej, nie mogę...
Chowałem silnik piły i nic nie słyszę.
<laughs> Ja też tak miałem. Dobra, ja łapię za... Ej, ja nie...
Miałem falstart.
Wsteczny włączyłem, wsteczny!
Panowie, nie wiem skręcać tutaj.
To się da skręcać w ogóle?
M- musisz.
Meta jest prosto przed tobą, nie musisz.
Nie, bo mi samo auto samo skręca.
<laughs> To masz zwalone auto.
Lewą ręką, nie wiem, naciśnijcie przycisk.
Lewą ręką tę kierownicę teraz będę trzymał.
Ja wszystko prawo, pra, pra, prawo robię.
O kurde.
Dobra.
Nie no.
Jedź, autek! Jest!
Ja myślałem, że byłem z tyłu.
Jej!
Bo... Czekaj na.
<laughs> Elo, frajerzy! O nie, falstart! <laughs> Kocham tę grę! O nie, on pojechał! Dobra, mi już samochód nie działa, mam falstart. Jak oni ruszyli teraz? Ale rzeczywiście tu się da za kierownicę trzymać.
A jestem cepem.
<laughs> Nie, wsteczny znowu włączyłem.
Gdzie masz wsteczny? W którym?
Do, ty do tyłu dźwignię jak dajesz.
No, ale ty masz parę biegów.
Nie.
Ja nie ogarniam biegów, chłopaki, nie.
Ja tylko w- tą dźwignią macham, dlatego cały czas wstecznie klikam przez przypadek.
I czemu ktoś tak rusza?
O nie, falstart.
<laughs>
Auto mi skręca samo.
O kurde, skręciłem kierownicą.
Inaczej, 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 zróbmy tak. Niech każdy złapie na początku ten joystick. A nikt nikt nie rusza.
Ale ja na tym nie... No ruszył już jakiś.
Nie mogę go już złapać.
<laughs> Jak ci się koło gibie.
Dobra, czekajcie, nie naciskajcie przycisku.
Dobra, mam.
No nie da się.
Dobra, ruszyłem!
Dalej ktoś ma falstart?
Elo Janek, ja mam szybszy samochód.
Dobra, restart.
No.
No jak wy to robicie na początku? Co wy robicie?
Na początku uwaga, naciskamy przycisk.
Dobra, to...
Nie, najpierw dźwignię łapię, drugą ręką naciskam przycisk.
No ja też.
A. Dobra. Dźwignia do przodu po prostu.
Ale lamus.
Co? Co?
Bieg mi wypadł. Ej, jeszcze raz, bo tu nie ma szóstki.
A ja zwolniłem przed tą ścianą, haha.
Tu nie ma szóstki.
A który wybieg wyrzuciliście, że tak przyspieszyliście?
Ja pierwszy.
Ja nie wiem, które to są biegi.
Patrz, ja... Czekaj, zobaczymy teraz. Spróbuję.
O kurde.
Nie, nie, nie.
Kurde, przyblokował mnie!
Muszę złapać.
Nie, byłem wsteczny włączy.
Ja nie wiem, fast.
Znowu mi zjechał na tor. Czy ty widziałeś, co się ze mną stało? Ha! Nie, no i... Ja pierdzielę, no.
Co jest?
Czy ty masz fa fast start, Janek?
Ej, nie, wychodzimy z tego. Exit.
Wychodzę z tej gry. Dobra, siema.
Siema.
Do, ko kończymy. O mój Boże, ludzie.